Serwis informacyjny w telewizji Pomerania. Michał Kaczmarek, witam i zapraszam. Oto najważniejsze informacje dzisiejszego dnia przygotowane przez naszych reporterów. Szczecińskie obchody 75. rocznicy wybuchu II wojny światowej. Polityczne ambicje prezydenta Piotra Krzystka. Rekordowa liczba uczestników półmaratonu Gryfa. 1 września to 75. rocznica wybuchu II wojny światowej, najtragiczniejszego wydarzenia w dziejach Polski. Na cmentarzu centralnym odbyły się uroczystości upamiętniające ofiary hitlerowskich zbrodni.
Od 1989 roku przy pomniku w hołdzie bohaterom września 1939 Szczecinianie spotykają się i utrwalają w pamięci, kto tę wojnę wywołał, kto był w tej wojnie sprawcą, kto był w tej wojnie katem, a kto był tej wojny i tej agresji ofiarą. Mariusz Kądziołka, zastępca prezydenta miasta, przypomniał, że 1 września 1939 roku dla milionów Polaków rozpoczął się okres grozy, fali nieszczęść i cierpień.
Dokładnie 75 lat temu, 1 września 1939 roku, ostrzałem wojskowej składnicy tranzytowej na Westerplatte rozpoczęła się II wojna światowa. Agresja niemiecka na Polskę rozpoczęła największy konflikt zbrojny w historii świata, który swym zasięgiem objął niemal całą Europę, Azję, Północną Afrykę, część Bliskiego Wschodu i wszystkie oceany. Dla upamiętnienia tego tragicznego wydarzenia, które zapisało się bolesną kartą w historii naszej ojczyzny, spotykamy się dziś, aby oddać hołd polskim żołnierzom walczącym w czasie II wojny światowej na wszystkich frontach i tym, którzy oddali życie swe w walkach o wolność naszego kraju.
Marszałek województwa Wojciech Drożdż w słowach skierowanych do kombatantów i weteranów podkreślił, że uczestniczymy w jednej z najważniejszych rocznic dla narodu polskiego, w rocznicy, która pokazuje, jak bardzo Polacy są gotowi walczyć o swój byt i swoją niezależność.
Jesteśmy dziś świadkiem 75. rocznicy wybuchu II wojny światowej.
Była to wojna, która sfokusowała wszystkie najgorsze wyobrażenia wojenne. Wojna totalna, wojna, w której zginęło blisko 6 milionów obywateli Rzeczpospolitej Polskiej. 6 milionów, przy czym większość stanowiła społeczność polska pochodzenia żydowskiego, o czym też należy pamiętać. Należy pamiętać także o olbrzymich rzeszach Polaków, którzy z narażeniem życia przez II wojnę światową tej mniejszości pomagali.
Druga wojna światowa pochłonęła na całym świecie blisko 70 milionów ofiar, poległych, zamordowanych oraz zmarłych w wyniku działań wojennych. Polskie siły zbrojne, walcząc od pierwszego do ostatniego dnia Wielkiej Wojny, uczestniczyły w większości jej kampanii i bitew. Jednak mimo ofiar Polacy nie ustali w walce.
420 tysięcy żołnierzy dostało się do niewoli niemieckiej. 290 tysięcy zostało internowanych przez Związek Radziecki. Był to znaczny upust krwi polskiej. Nie ustaliśmy w walce, prowadzono ją w wyniszczającej społeczności, bezsensownej konspiracji, a następnie w sojuszu z Francją oraz Wielką Brytanią. Powstanie w Wilnie, Lwowie, Warszawie w 1934 roku świadczy o odważnej walce przeważających siłach wrogów Rzeczypospolitej Polskiej. Czcimy, pamiętamy ich waleczne zmagania w walce.
Podczas uroczystości na cmentarzu centralnym, w których licznie uczestniczyli kombatanci oraz mieszkańcy naszego miasta, odczytany został apel pamięci, oddano salwę honorową oraz złożone zostały wieńce i wiązanki kwiatów.
Walka o trzecią kadencję, próba wprowadzenia radnych do Rady Miasta oraz po raz pierwszy start w wyborach do Sejmiku Województwa we współpracy ze znanymi samorządowcami. Piotr Krzystek odsłania swoje wyborcze karty. 28% to średnie poparcie prezydenta Piotra Krzystka w walce o fotel prezydenta miasta. Wszystko wskazuje więc na to, że włodarz Szczecina może być spokojny o trzecią kadencję. Ambicje polityka sięgają jednak wyżej i planuje drugi raz wystawić komitet wyborczy do Rady Miasta oraz pierwszy raz do Sejmiku Województwa. Bezpartyjni, bo tak się będzie nazywać, to szerokie porozumienie zachodniopomorskich samorządowców.
Jest to inicjatywa samorządowa, inicjatywa obywatelska, czyli propozycja dla tych wszystkich, którzy aktywnie biorą udział w życiu samorządów w całym naszym regionie. Takich osób jest naprawdę mnóstwo. Organizacji społecznych, stowarzyszeń, osób, które w różnych przestrzeniach realizują swoją aktywność. Chcemy zaprosić ich do współpracy i zaproponować, aby Wystartowała wspólna lista.
Cel bezpartyjnych to wprowadzenie do sejmiku liczby radnych, która będzie mieć głos, a jest o czym dyskutować. Najbliższa kadencja przypada na czas rozdzielania funduszy w perspektywie unijnej 2014-2020. Partia, która wygra wybory i obejmie władzę w sejmiku, będzie mieć realny wpływ na to, które inwestycje będą realizowane, a które nie.
Chcielibyśmy, żeby mieszkańcy mieli bezpośredni wpływ, nie poprzez agendy partyjne, na to, co dzieje się w samorządzie województwa, gdzie zapadają ważne decyzje dla regionu o ważnych inwestycjach, przedsięwzięciach, o dofinansowaniach wielu projektów, które w naszym regionie są realizowane.
Wśród startujących w ramach inicjatywy trudno jednak znaleźć najbardziej rozpoznawalnych samorządowców. Nie ma prezydenta Świnoujścia, nie ma burmistrza Goleniowa czy prezydenta Stargardu Szczecińskiego. Jest za to popularny burmistrz Polic, który chwali inicjatywę, bo sam nigdy do żadnej partii nie należał.
Chciałem również stwierdzić, że ta formuła, o której powiedział pan tu prezydent Krzystek, u nas już ma dosyć długą tradycję, bowiem od lat 90. Pracujemy, formujemy takie wyborcze komitety i w tej chwili również to się sprawdza, bo rozszerza coraz szersze kręgi. Co do relacji, proszę Państwa, ze Szczecinem, z pracą pana prezydenta w stosunku do Polic, mamy wspaniałą współpracę. Jak Państwo wiedzą, mieszkańcy i Szczecina, i Polic korzystają ze wspólnego transportu.
Według twórców listy należy wyrwać sejmik województwa z rąk partii politycznych, dla których partykularnym interesem jest w pierwszej kolejności dobro ugrupowania, a dopiero w drugiej społeczeństwa.
Pomorze Zachodnie, województwo zachodniopomorskie to nie jest jakiś twór sam w sobie, on jest tworzony przede wszystkim przez mieszkańców zorganizowanych w swoich gminach, w swoich samorządach lokalnych. I nie ma możliwości rozwoju tych samorządów lokalnych bez współpracy z innymi samorządami.
Nazwiska kandydatów nie są jeszcze znane. Media spekulują, że szczecińską jedynką do sejmiku może być zastępca prezydenta Szczecina Krzysztof Soska lub była dyrektor szpitala przy ulicy Unii Lubelskiej Maria Ilnicka-Mądry. Wybory samorządowe odbędą się 16 listopada. Młodzi politycy Prawa i Sprawiedliwości kolejny raz zabierają głos w sprawie sytuacji na Ukrainie. By wyrazić swój protest, w piątek w centrum Szczecina zaprezentowali wielki transparent. Mieszkańcy byli inicjatywą bardzo zainteresowani, choć nie brakowało wobec niej także głosów krytycznych. To, co dzieje się obecnie na Ukrainie, jest dla światowej opinii publicznej powodem do wielkiego niepokoju. Nie wiadomo tak naprawdę, dokąd zmierza konflikt i jak się zakończy. Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości postanowiło zabrać głos w tej sprawie.
Stanęliśmy tutaj dzisiaj z transparentem sprzeciwiającym się rosyjskiej agresji na państwo ukraińskie. Ta akcja ma charakter dwojaki. Po pierwsze jest to wyrażenie naszego stanowiska sprzeciwu wobec imperialistycznych dążeń Federacji Rosyjskiej, a także charakter informacyjny dla mieszkańców miasta, żeby wiedzieli, co konkretnie się dzieje na Ukrainie i także jakie niebezpieczeństwo Jest z tym związane z tym, że Rosja anektuje kolejne ziemie ukraińskie, ponieważ najpierw był Krym, teraz jest Donbas, a następnie będzie Kijów i niedaleko Kijowa jest Lwów, a niedaleko Lwowa jest granica polska.
Baner miał długość kilku metrów i jak mówili przedstawiciele młodzieżówki i klubu Gazety Polskiej, jest próbą zwrócenia uwagi na istotny międzynarodowy problem, który ma wpływ również na nasze życie.
Trzeba mieszkańcom po prostu pokazywać, żeby nie tylko swoje niezadowolenie wyrażali w rozmowach w autobusach, podczas rozmów prywatnych, ale żeby po prostu w sposób stanowczy zaczęli po prostu wypowiadać się i żeby się nie bali.
Inicjatywa spotkała się z dużym zainteresowaniem mieszkańców Szczecina. Komentarze w większości przypadków były pozytywne, jednak jak mówi Rafał Niburski, pojawiły się również osoby krytykujące baner i wstawiennictwo Polski za Ukrainą.
Komentarze w większości przypadków są pozytywne, zdarzają się nieliczne komentarze negatywne, no ale to bardziej dotyczące tego, że tutaj popieramy Ukraińców, którzy mordowali w 1943 roku Polaków na Wołyniu. To jest oczywiście zarzut prawdziwy, ale z drugiej strony w dzisiejszych czasach liczy się obecna geopolityka, geostrategiczne cele Polski, a naszym celem jest istnienie niepodległego i suwerennego państwa ukraińskiego.
Happening trwał kilka minut. To już kolejna po m.in. akcji zachęcającej do likwidacji radzieckich pomników inicjatywa szczecińskiej młodzieżówki Prawa i Sprawiedliwości. Zadzwonił pierwszy szkolny dzwonek, co oznacza, że ponad 40 tysięcy uczniów z naszego miasta o poranku pognało do szkół. Jak to mówią, wszystko co dobre szybko się kończy, a tegoroczne wakacje minęły w trybie niemal ekspresowym. Ważne chociaż, że pogoda dopisywała. Na rozpoczęciu roku szkolnego w jednej ze szczecińskich szkół była reporterka telewizji Pomerania Kaja Makowska.
Wakacje dobiegły końca. Z uśmiechem na twarzy i w galowych strojach stawili się dziś uczniowie w Szkole Błękitnej na Pomorzanach. Uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego przygotowano głównie z myślą o pierwszoklasistach i to właśnie ich oficjalnie przywitał dyrektor Grzegorz Szymkowiak.
Witam bardzo serdecznie przede wszystkim naszych pierwszaków. Muszę wam powiedzieć, że wszyscy nauczyciele, wszyscy pracownicy tej szkoły nie mogliśmy się doczekać, kiedy w końcu was zobaczymy tutaj w tej szkole, tak elegancko ubranych i tak naprawdę jeszcze nie wiecie, co w tej szkole na was czeka. Ja wam muszę powiedzieć, że szkoła jest naprawdę fajna. Będziemy was tutaj uczyć pisać, czytać, pływać. Och, nauczycie się wielu, wielu ciekawych rzeczy.
Na bardziej zdenerwowanych i przejętych od swoich dzieci wyglądali rodzice pierwszaków. Słowa otuchy skierował do nich proboszcz parafii Matki Bożej Jasnogórskiej ksiądz Andrzej Buczma.
A Państwu życzę, rodzicom, takiej radości z tego, że wasze dzieci rosną, jak Ewangelia mówi, w łasce u Boga i u ludzi, że wzrastają, wzrasta ich wiedza, mądrość, odkrywanie świata, piękno i pokój w ich sercu.
W rozpoczynającym się dzisiaj roku szkolnym w szkołach publicznych prowadzonych przez gminę Miasto Szczecin naukę rozpoczęło 40 826 uczniów, w tym 19 571 w klasach 1-6 szkół podstawowych. Do gimnazjów będzie uczęszczało 8807 uczniów, a w szkołach ponadgimnazjalnych będzie się uczyło 12 448 młodych osób.
Jednostki samorządu terytorialnego oraz organizacje pozarządowe mogą składać wnioski o dofinansowanie z rządowego programu Razem Bezpieczniej. Dofinansowanie może wynieść nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych, a w ubiegłych latach gminy z naszego regionu były beneficjentami inicjatywy. W budżecie państwa na rok 2015 wydzielono 3 miliony złotych na dofinansowanie najlepszych projektów poprawiających bezpieczeństwo z terenu całej Polski. Kwota dofinansowania może wynieść maksymalnie 100 tysięcy złotych, a procentowy udział dotacji w całkowitych kosztach realizacji zadania nie może wynieść więcej niż 80%. O pieniądze mogą starać się samorządy naszego regionu.
Program Razem Bezpieczniej zakłada poprawę bezpieczeństwa i współpracy wszystkich jednostek, i policji, i straży pożarnej, i jednostek samorządowych na rzecz poprawy tego bezpieczeństwa, zwłaszcza dla mieszkańców. On głównie porusza się w obszarach bezpieczeństwa w komunikacji, bezpieczeństwa takiego publicznego.
Projekty powinny wspierać działania administracji rządowej i samorządowej w ramach rządowego programu Razem Bezpieczniej na rzecz ograniczania przestępczości. Mogą też dotyczyć bezpieczeństwa w szkołach, w ruchu drogowym, handlu czy komunikacji miejskiej. W ubiegłych latach pieniądze otrzymała np. gmina Stargard Szczeciński.
Dużym wsparciem i dużym programem był na przykład w powiecie stargardzkim program dotyczący ochrony zabytków. I tutaj głównie chodziło o przeprowadzenie inwentaryzacji i zabezpieczenie zabytków zarówno tych nieruchomych, czyli na przykład starych kościołów, jak i ruchomych, czyli wyposażenia tych kościołów. I tutaj chodziło przede wszystkim o to, żeby uchronić te zabytki przed dewastacją, ale także przed nielegalnym wywiezieniem za granicę.
Wzory wniosku i projektu oraz dodatkowe informacje dostępne są na stronie internetowej Zachodniopomorskiego Urzędu Wojewódzkiego. Termin zgłoszeń mija 15 października. To, że bieganie stało się najmodniejszym polskim sportem, wiadomo nie od dzisiaj. Patrząc jednak na liczbę osób, która wystartowała w tegorocznej edycji szczecińskiego półmaratonu Gryfa, można śmiało stwierdzić, że Szczecin jest bardzo rozbieganym miastem. Zwyciężył Kenijczyk, a na starcie zameldowało się ponad 2000 osób. Zapraszam na obszerną relację. W szkole zmuszenie dzieci do biegania jest sprawą bardzo trudną. Na szczęście lepiej jest z dorosłymi. Bieganie stało się bardzo modne, a potwierdza to ilość osób biegających codziennie na Jasnych Błoniach czy w innych częściach miasta. Wiele osób postanowiło sprawdzić swoje umiejętności podczas 35. szczecińskiego maratonu Gryfa.
Rekord frekwencji na pewno.
Jak i również rekordowa pod tym względem, że wprowadziliśmy bardzo dużo nowości, czyli mamy bieg na 10 km, jak również półmaraton na rolkach.
Tegoroczna ilość startujących osób to ponad 2000. Dla porównania dekadę temu ta liczba nie przekraczała 300 osób. To pokazuje, jak bardzo Szczecin zakochał się w tym sporcie. Półmaraton to wydarzenie o dużym prestiżu, które co roku gromadzi zarówno mieszkańców naszego miasta, jak i gości, którzy chcą zmierzyć się z 21-kilometrową trasą wiodącą przez ścisłe centrum miasta.
Tutaj startują zawodowcy, jak i amatorzy, także na pewno te dwie grupy różnie się przygotowują, ale na pewno jest grupa ludzi większa, która przygotowuje się do naszego biegu już tam kilka miesięcy, ale są na pewno również biegacze, którzy startują bezpośrednio tak z marszu, można powiedzieć, którzy zapisały się w ostatnim tygodniu.
Bieg wystartował spod magistratu, a doprowadził na Wały Chrobrego. Pierwszy bieg to tak zwana dziesiątka, czyli 10 km. Ci bardziej wytrzymali musieli zrobić sobie jeszcze drugie kółko. Większość uczestników zdecydowało się na trasę 21-kilometrową, jednak nie każdy ją ukończył. Piotr Dykiert, dyrektor Wydziału Sportu Szczecińskiego Urzędu Miasta, aktywnością mieszkańców był zachwycony.
Fantastycznie, jestem bardzo zadowolony z tego, że dobiegłem do mety, ale również z czasu i z atmosfery, jaka była na trasie. Myślę, że wszyscy, którzy wystartowali, mogą czuć satysfakcję. Jeszcze nie wszyscy dobiegli do mety, ale jestem przekonany, że ci, którzy ukończą wyścig, bieg, to dla nikogo to chyba nie był wyścig, ale ci, którzy ukończą bieg, będą przeszczęśliwi.
Co ciekawe, wiele osób biegło z intencjami lub by zwrócić uwagę na jakiś społeczny problem. W półmaratonie wzięła udział grupa ponad 50 żołnierzy 12. Dywizji Zmechanizowanej. Ich bieg to rodzaj hołdu dla mundurowych, którzy polegli na misji w Afganistanie.
Moi żołnierze postanowili uczcić pamięć żołnierzy, którzy polegli na 12. zmianie w Afganistanie. W ten sposób, że wspólnie 50 osób zostało, ochotnicy oczywiście, zgłosili się, aby uczcić pamięć tych żołnierzy poległych i przebiec 10 km wspólnie ku ich pamięci.
Intencji było znacznie więcej, bo bieg w tak dużej grupie osób sprzyjał rozmowom i prezentowaniu swoich zainteresowań i celów. No i należy pamiętać, że szczytna intencja była zapewne motywacją do tego, by pokonywać kolejne kilometry, a trasa nie należy do najłatwiejszych. Swój cel przedstawili także szczecińscy pływacy.
Powstała taka akcja biegiem właśnie zwolnij, szybko zwolnij autyzm, tak? I biegiem na pomoc jakby zrzesza wokół siebie sportowców, ludzi aktywnych, którzy noszą właśnie takie koszulki, biegają, wspierają aktywnie, przy czym jakby zwiększają społeczną świadomość tego problemu, jak i też zachęcają do tego, żeby gdzieś tam wspierać tą fundację.
Szczeciński półmaraton Gryfa to marka znana w całej Polsce. 35. edycja przyciągnęła biegaczy z całego kraju, w tym osoby znane z ogólnopolskich telewizji. Maciej Kurzajewski, dziennikarz sportowy, tym co zobaczył, był bardzo zaskoczony.
Każdy rok przynosi nam zdecydowanie większą liczbę biegaczy. Ja jestem przekonany, że teraz to będzie rekordowa liczba uczestników Półmaratonu Gryfa w Szczecinie. Bardzo się cieszę, bo to tylko pokazuje, że taka akcja jak Biegajmy Razem, którą my też również współtworzymy, Telewizja Polska, dziennikarze sportowi, ma sens. Coraz więcej ludzi w Polsce biega. A Szczecin, wydawało się, że on gdzieś tam leży odłogiem. Nie, tu była zawsze ta dwudziestka, która przerodziła się później w półmaraton. Ja czekam jeszcze tylko na maraton w Szczecinie, a to jest żywy dowód na to, że wszyscy możemy biegać.
Szczecińscy dziennikarze również dali radę, na przykład Artur Ratuszyński z Kuriera Szczecińskiego.
Świetnie przygotowana, świetna atmosfera, mnóstwo ludzi, którzy nam kibicują, trochę przypadkiem, trochę pod filharmonią. Bardzo fajne miasto, bardzo fajne miejsce do biegania.
Ale na starcie i co najważniejsze na mecie nie zabrakło także radnych Szczecina, znanych sportowców, aktorów, lokalnych aktywistów. Wszyscy za cel stawiali sobie pokonanie trasy. Miejsce nie miało znaczenia. Ważny był fakt pokonania siebie i zweryfikowania swojej kondycji fizycznej. Wielu mieszkańców do maratonu przygotowywało się bardzo długo.
Ja akurat nie na półmaraton, tylko na 10 kilometrów, ale tak sobie zobaczyć, jak to wygląda. Fajnie zorganizowane dzisiaj akurat i chciałam wziąć w tym udział.
No od pół roku praktycznie przygotowania są, żeby złamać godzinę 20. Zobaczymy, jak to pójdzie, tak? W Szamotułach biegłem, zabrakło mi 15 sekund.
Do każdego biegu coś tam trzeba przygotować, jakaś odpowiednia dieta przed startem, no i przed siebie, robić swoje. Biega się na co dzień praktycznie, więc niczym innym się nie różni, tylko trzeba szybciej pobiec.
Najlepszy kolejny raz okazał się zawodnik z Kenii. Pokonał prawie 22 km w ciągu 1 godziny 1 minuty i 16 sekund.
I'm happy to be first time in Szczecin.
Kolejny półmaraton już za rok. Przygotowania można jednak zacząć już teraz. Nie od dziś wiadomo, że bieganie to podstawa dobrej kondycji fizycznej, a jeszcze sprawia tyle przyjemności. I my również dotarliśmy do mety serwisu informacyjnego w telewizji Pomerania. Na kolejne wydanie zapraszam Państwa jak zawsze o stałej porze, czyli kwadrans po pełnej godzinie. Bardzo dziękuję za uwagę. Do widzenia.